Siemanko, z tej strony Bella i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Jak widzicie, jesteśmy dzisiaj w Meepcity i będziemy dzisiaj tutaj robić fajne rzeczy i też straszne, więc mam nadzieję, że zostaniecie ze mną do końca i z widzami. Jeśli wam się filmik spodoba, zostawcie łapeczkę do góry, subskrybujcie kanał, dzyndzolcie dzwoneczkiem i wpadajcie na bellastaj kropka p l. A my, słuchajcie, tak w skrócie, co dziś zrobimy? Pójdziemy do mojego domku, bo pokażę wam, e, co zrobiłam, a czego jeszcze nie. Później pójdziemy do miasta, muszę sobie muzykę wyłączyć, bo na mnie denerwuje. Pójdziemy sobie do miasta kupić chyba wszystkie halloweenowe rzeczy, bo był tutaj update właśnie halloweenowy. E, później wrócimy do mnie właśnie do domku i ustawimy to wszystko razem z widzami. Będę się ich pytać, e, sugerować się ich opiniami, co, jak tutaj popostawiać właśnie w moim domku, jak to umeblować. No i słuchajcie, odwiedzimy Meepcity Halloween, czyli te taki halloweenowy Meepcity. No i zrobimy imprezkę halloweenową, pokaz mody w Halloween na koniec właśnie w moim domku. Będziemy oceniać stroje właśnie wszystkich. Zaproszę też później właśnie na tą imprezkę Vito. Zobaczymy, czy on się przebierze, a jeśli tak, to jak. I wy też piszcie swoje propozycje właśnie ocen w komentarzach. No i słuchajcie, lecimy, już nie ma na co czekać. Na razie pokażę wam w ten sposób, jak to wygląda. No, tapety, słuchajcie, myślę, że muszę zmienić na właśnie halloweenowe i podłogi. Nie będę reszty zmieniać tam, e, pomieszczeń i tak dalej, tych, e, rzeczy, więc jak widzicie, to na razie zrobiłam tylko to. No i macie tutaj ten taki ogródeczek, a tam nigdzie indziej nic nie pozmieniałam, jak tylko właśnie jeszcze swój pokój, ale to może innym razem wam pokażę, jak będę dekorować resztę domu. No i ja tutaj weszłam, e, nie tylko po to, aby wam to pokazać, tylko też po to, żeby sprawdzić, y, mój właśnie strych, żeby zobaczyć, co ja tutaj mam halloweenowego, bo ja wcześniej, przed nagrywaniem odcinka, yy, weszłam sobie na Meepcity i zbierałam, e, pieniążki, bo mi się pokończyły. No i właśnie wiem, że też coś mam, jakieś sta-, stare rzeczy. I zobaczcie, faktycznie mam dwa razy nietoperka, mam świeczki, czyli już mogę tego nie kupować. Mam duszki, mam, em, gate'a, jak to się nazywa, bramę. Yy, i jeszcze, o, mam stół sędzi-, sędziowski, no to ekstra, bo jak zbierałam, mówiłam ryby, to, y, ten stół sędziowski jest drogi, bo po dwa koła jest, więc, y, spoko, zostanie mi trochę rzeczy. Dobra, mam jeszcze tutaj takie cukierki, armata z konfetti, czyli jeszcze trzy są bańki. Wybieg jest razy cztery, ej, no to sztos, mamy tutaj światła. Mm, Okej, mamy to, tylko czy tego jest więcej? Bo przydałoby mi się tego więcej, zaraz to zobaczymy, jest razy jeden. Tych rzeczy nie będę używać na razie, bo to nie jest halloweenowe. I uwaga, mamy gotycki stół, gotycka lampa. Dobra, Bella, zapamiętaj, gotycki stół, gotycka lampa. Okej, wychodzimy i idziemy do sklepu. Mam ponad piętnaście tysięcy.
Widzowie czekają na mnie. No i jesteśmy, słuchajcie, na prywatnym serwerze właśnie moim, specjalnie stworzonym do tego odcinka. I lecimy do miasta, do sklepu właśnie, aby ulepszyć nasz domek. O, i co fajne jeszcze, tak, KittyBella dwadzieścia trzy, mhm, tam jest mój prawdziwy dom. Co jest jeszcze fajne, to wprowadzili, zobaczcie, taki nowy dom, dynię, e, właśnie w tym update'cie halloweenowym. Ja sobie wejdę. Czy można zobaczyć, jak to wygląda? Nie będę, słuchajcie, <gasps> już kupować tego domu, bo yy, kupiłam niedawno, ale wow, aż mnie zatkało. No tu mega, mega, też chcę właśnie te y, krzesła kupić. Takie sprawy, dobra, fajnie, ale ja stąd idę, słuchajcie, no bo nie będę chciała wam tutaj y, pokazywać wcześniej, co jest w tym update'cie, chociaż i tak połowa z was jak mniej więcej już to widziała. Więc dobra, idziemy w stronę placu zabaw. Mam nadzieję, że reszta tutaj ze mną przyjdzie. Meble. Idziemy, słuchajcie, najpierw na meble zobaczyć. Wyłączę sobie czat. Pyk. Okej. Kupujemy. No i moi drodzy, słuchajcie, najpierw niezbędnik imprezowy. Tutaj musi być armata z konfetti, z tego co pamiętam było. Więc y, wizytorsy chyba mi się usunęły, więc kupujemy za monety. Okej, to było chyba tylko raz, więc y, kupimy trzy, aby było parzyście. Oj, chciałam trzy, żeby było parzyście. Dobra, nieważne. To wiem, że jest halloweenowe, więc nie będę tego kupować. Pęk balonów. No ja nie pamiętam, czy to miałam, ale kupimy... Czy można sześć? Dobra, stać mnie, a co tam? Yy, duży pa- parkiet do tańca. No, słuchajcie, koniecznie parkiet do tańca, bo my później będziemy się jeszcze tutaj bawić, więc y, parkiety dwa A, bo to jest duży i to dla plusa, ten też jest dla plusa, ale dobra, małego chyba nie będę. W takim razie jeszcze kupmy mały głośnik, niech będzie, może razy dwa, okej. No i ten, a dobra, pizzę, słuchajcie, dobra, yy, pizza musi być cztery. Na dwieście osób, słuchajcie, dw-, yy, cztery pizze to chyba za mało, ale... Ale nieważne. Dobra, idziemy teraz, y, właśnie do tego pakietu Halloween i słuchajcie, chciałam zrobić tak, że kupię wszystko, no ale nie muszę kupić. O nie, bo to jest za cukierki. To ja niezła jestem. Jak ja mam teraz to zrobić? Dobra, słuchajcie, przenieśliśmy się już teraz do tego świata halloweenowego i też musimy pozbierać cukierki, bo ja tak się przygotowałam, słuchajcie, chyba już byłam zmęczona wtedy, że nie zauważyłam, że te rzeczy halloweenowe kupuje się za cukierki, no a przecież było tak rok temu. No ale dobra, słuchajcie, trudno, coś tutaj pozbieramy, nie będziemy mieli takich mega epickich rzeczy niestety, co tamta dziewczyna, no bo no trudno, słuchajcie, pozbieramy tyle, ile damy radę.
E, więc coś tam będziemy mieli. Na razie mamy sto dwadzieścia cukierków. Ważne, że mamy ten wybieg i takie podstawowe rzeczy, aby zrobić tę właśnie, e, tę imprezę halloweenową, ten pokaz mody. E, później tylko myślę, że pójdziemy sobie kupić jakieś tapety, e, właśnie do tego mieszkania, aby to bardziej wyglądało, e, w ten sposób. Wow, zobaczcie, ja latam. No nieźle. Dobra, ja chcę upaść już. Koniec latania. No, więc wtedy sobie kupimy jeszcze tapety i tak dalej, tylko nie pamiętam, czy one są właśnie za yy, też cukierki. Mam nadzieję, że nie, ale się bardzo nie zdziwię, wiecie, jak to będzie jednak za cukierki, no bo to jednak Halloween. Więc yy, taki mam plan. Na razie mamy sto sześćdziesiąt osiem. Szkoda, bo tam dziewczyna, do której weszliśmy najpierw do domku, miała epickie rzeczy, miała taką e, huśtawkę halloweenową. Ale ja, słuchajcie, myślę, że jak jeszcze będę grać tutaj w czasie Halloweenu właśnie, w te, czasie tej apl-, aktualizacji Meepcity, to ja sobie nazbieram tyle cukierków, żeby mieć właśnie takie rzeczy. O, i choćby nawet nie na te Halloween nie wykorzystam, ale wykorzystam je do przyszłego Halloween, no bo przecież y, one zostaną nam w ekwipunku. Także tak to wygląda, słuchajcie, chodzą ze mną ludzie i y, krzyczymy cukierek albo psikus. Wątpię, żeby było tutaj nas dwieście. Niektórzy pewnie już myślą, że nas tutaj nie było yy, i tak dalej, bo nie mogą nas znaleźć. Po prostu, wiecie, spawni nas tutaj yy, gra zawsze na yy, placu zabaw i wy po prostu nie idziecie gdzieś właśnie do tych domów, na teren domów, czy właśnie do tego yy, miejsca halloweenowego, już twierdzicie, że mnie tam nie ma. dwieście szesnaście to nie jest za dużo, trudno. Odpuszczę sobie chyba te takie straszne rzeczy. Fajnie, że mam chociaż te nietoperki i właśnie duszki. Ale świetne są te rzeczy właśnie na domy. I zaczniemy dekorować. Czy to było tutaj? Fancia, mów mi, gdzie to było. Ja nie mam... E, czy to ten? Nie, ja nie miałam balonów, słuchajcie. Więc chyba będę musiała się tepnąć po prostu. O, okej, okay, jest. Mój dom. Dobra. Mm, idę. Wchodzę do środka. No i zobaczmy, jak to tutaj jest. Hmm, wyłączę to. Okej. Coś tam może zmienimy, co? A zobaczmy w ogóle, jaką ja mam tapetę. Patrzcie, mogę trochę y, zaoszczędzić. Trochę mogę, więc y, zmienię tapetę na taką. Dobra, niech będzie. Y, to jest słodka wiedźma. A podłoga? Czy będzie jakaś tutaj u nas? Y, będzie ta. Y, będzie pajęczyna. Ojejku, ale mega fioletowo. No ciężko, słuchajcie. Moje oczy bolą mnie, ale trudno. Zmienimy na to. Sprawdźmy jeszcze, jak ta tapeta zadziała. Słuchajcie, lagi są. Lagi są straszne.
Yy, ale wydaje mi się chyba, że ten fiolet lepiej wyglądał. Jest bardziej taki klimat halloweenowy. W takim razie idziemy właśnie do sklepu yy, i pokupujemy różne rzeczy. Dobra, słuchajcie, jestem w sklepie i nie wiem, co kupić. Chyba sobie te dynie odpuszczę. Wiszący fotel klatka. Ej, to jest mega, ale to jest za dwieście pięćdziesiąt, więc ja już wtedy sobie nic nie kupię niestety. Myślę, że kupiłabym szklaną kulę, bo ona jest ekstra i wiem, że miałam takie coś właśnie rok temu. Nie będę kupować łóżek i krzeseł, choć miałam taki plan. Po prostu użyję te łóżka, które mam. Widzicie, tak trzeba oszczędzać tutaj. No i co my byśmy tutaj mogli jeszcze kupić? Księgę magii może kupimy. W takim razie tak, nie ma Halloween bez yy, kuli. Dobra, za sto dwadzieścia. Zostało nam sto siedemdziesiąt kasy. Yy, Okej, więc sprawdźmy. To będzie czterdzieści, a to będzie to, jeszcze nam zostanie. Okej, jeszcze sprawdźmy, co tutaj by było. Yy, chyba jeszcze nas, nam wystarczy na to, ale sprawdźmy. Okej, mogą być jeszcze dynie. No dobra, w takim razie robimy to w ten sposób. Roślina kostna. No, pyk, przetwarzanie. O nie. To będzie sześćdziesiąt. Tak, to będzie sześćdziesiąt. Za ile jest dynia? Za trzydzieści cukierków. Okej, dobra. Kupujemy dynię, bo nie ma Halloween bez dyni. Mm, świeczki z tego, co mam. Pamiętam, to mam. Trumienna kanapa jest w ogóle sztosem, ale no trudno, słuchajcie. I zostało nam siedemdziesiąt cukierków, więc kupujemy księgę magii. Okej, trzydzieści jeszcze zostało nam, więc myślę, że coś moglibyśmy kupić. To koordynacja oko-ręka albo jeszcze jedne dynie. No i myślę, że jak już mamy dynię, to dobra, weźmiemy to oko, niech tam postraszy nam Vito. Pyk, okej, kup. Dobra, został nam jeden cukierek, więc yy, wracamy do domku, dekorujemy już wszystko na imprezkę i widzimy się za chwilę. Dekorujemy właśnie mój domek, tutaj będą takie banery, tutaj też, bo ściana jest duża, okej, nieważne, że to będzie krzywo jakby co. Tutaj kolejne jeszcze powiesimy, już licznik właśnie y, obecnych postawiłam, jest już sobie. Okej, mamy jeszcze dwa, więc ta ściana też jest spora. Damy to tutaj, pyk i jeszcze, czy mam jeszcze jeden? Mam jeszcze na pewno, tylko że on gdzieś tutaj już się um, podział, nie wiem gdzie, jak to zwykle bywa. Dobra, nieważne. Drzwi do celi więziennej. Okej, ja myślę, że celę więzienną zrobimy tu. Pyk, musimy, słuchajcie, postawić wszystko. Teraz tak, upiorny duch. Upiorny duch leży, więc upiorny duch musi być na ścianie. Pyk, okej, jest upiorny duch. W porządeczku. Gdzie on jest? Kolejny. Jejku.
Jak to się zmienia? Okej, mamy tu stół, więc ten stół moim zdaniem... A, bo to są dwa stoły, zapomniałam. Ten stół musimy tutaj um, wstawić, może y, obok i go damy też tutaj, o. I wtedy damy na niego przekąski nasze, które y, mamy. A co my mamy, to ja nie pamiętam. A, pizzę przecież. No przecież, że tak, pizzę mamy, dobra. Jedna pizza. Gdzie jest druga? Druga pizza. Trzecia i czwarta jeszcze się zmieści na tych stołach. Ok, teraz balony. Balony damy tu jedne. Kolejne balony damy tu. Ok, może nie wszyscy od razu zauważą pizzę i nie zjedzą wszystkiej. <laughs> Tu będą kolejne balony. Ok, damy jeszcze może tutaj, chociaż nie chciała już bym za dużo tutaj zasłonić, bo tu zrobimy ten wybieg właśnie, a na końcu zrobimy właśnie nam tutaj te takie stoły, gdzie będziemy um, punktować. Dobra, pyk, tu są baloniki, ok. Mały głośnik, jeden i drugi. Jeden głośnik niech będzie na tej ścianie, drugi na tej, będzie fajnie wszystko słychać. Um, pyk, tylko musimy go obrócić. Dobra, niech będzie tak. Nieważne, czy to będzie mega um, wyglądało, ale na pewno będzie mega wyglądało, bo każda impreza u mnie jest mega, słuchajcie. <laughs> Szklana kula. Szklana kula jest bardzo ważna. Ona będzie sobie działała tutaj. Roślina kostna też jest bardzo ważna. Postawimy ją tutaj, chociaż na tej podłodze to średnio ją widać. Lecimy, słuchajcie, szybko z tym dekorowaniem. Tu będzie dynia. Okej. Tu będzie taka ręka. Okej, okej, dobra. No i księga magii. Księgę magii możemy też postawić na stoliku. Ktoś tam zawsze sobie może coś poczarować. W takim razie teraz, słuchajcie, musimy ustawić jedną już z najważniejszych rzeczy, czyli właśnie nasze te... O, jeszcze są nietoperki, jak fajowsko. A, nietoperki stoją. I pamiętam, że w zeszłym roku one sobie stały na wybiegu. I tak może być w tym też roku. Więc tak, to obrócimy lekko. Pyk. Dobra. Aha, armata z konfetti też musi być. No, jednak mamy tutaj troszkę tych rzeczy, jak widzicie. Okej, to niech będzie armata z konfetti. I jeszcze tutaj mamy cukieraski. Nie no, słuchajcie, to nie będzie biedna impreza. To będzie na bogato. Stół sędziowski kolejny. Pyk, ten będzie na środeczku. I kolejny. Jeszcze mam, widzę, jeden. Dobra, jakoś go ustawimy. Nie wiem jak, ale... A dobra, zrobimy go to też w ten sposób. Ten przestawimy w tak. I ten czwarty, już ostatni, postawimy yy, tutaj.
Okej, może w tą stronę obrócimy. Będzie git. Tam już dają punkty, nie wiem za co. <laughs> Ale dobra. Yy, te lampy. Nie wiem, gdzie w sumie te lampy. Chociaż one chyba są niepotrzebne. Dobra, ja je schowam na strych z powrotem. No i lecimy z wybiegiem. Wybieg jest już bardzo ważny. No i słuchajcie, to będzie tak wyglądało. Pyk. Jeden. Pyk. Aby było równo. Drugi. Trzeci. Pyk. I uwaga. Czwarty. Dobra. Tu będą ludzie wchodzić. Mam nadzieję, że y, ogarną to. O, jeszcze patrzcie. Mamy to. Dobra, i my sobie to powiesimy też. Łapka. Musimy to obrócić. Dobra. Tu się, słuchajcie, dzieje. Ludzie już tutaj wchodzą. No i jeszcze musimy przestawić te y, sofy i fotele, żeby nie było nudno. Słuchajcie, tutaj ludzie mieli gdzie usiąść też. Okej, to będzie tutaj. To... Oj, oj. To będzie tutaj. Okej, jest spoko. Armata z konfetti jeszcze jedna. Um, Okej, ona może niech tu stoi. A ta tutaj niech stoi. Dobra. Może ktoś będzie stał i ciągle konfetti, wiecie, tak robił. Yy, wielki fotel też możemy w sumie, bo on jest taki fioletowy. Niech tam ludzie sobie na nim siądą. Pyk. Dobra. Czy my jeszcze coś mamy takiego? Ten fotel, fotel też jest taki, ale okej. Okay. Um, świece. Dobra. Damy te świece. Niech będą. I te nietoperki. Myślę, że to już będzie wszystko. W takim razie ja się jeszcze przebiorę, ale to już słuchajcie, tak żebyście wy tego nie widzieli. No i zaczynamy właśnie nasz e, pokaz mody. Dobra, słuchajcie, jest już późno, więc czas na właśnie imprezkę i Vito też dotarł, bo dostał
Siemanko widzowie.
<laughs> bo dostał zaproszenie. No i Vito się przebrał. Pokaż się tu, nie lataj tak.
To nie ja się przebrałem, serio.
To ty się przebrałeś!
Nie, ktoś mnie przebrał.
A i za kogo się przebrałeś? Za złotego kosiarza?
<laughs> Ja nie wiem, to nie wiem. Tak? Dobra, jestem złotym kosiarzem, okej.
Chyba tak! A ja jestem... Nie wiem, wiecie w sumie kim ja jestem. Mam tu jedno oko.
No.
Na Maroko.
Ej, ten gość jest dla mnie zły.
Ty, dlaczego?
No bo ma taką minę.
Nie, no on jest tak fa- on jest fajnie ubrany.
Ale nie, napisałem, że kozak jestem.
Wow, on jest kozak, fajnie ubrany. Dobra, słuchajcie, wywaliło niektórych z serwera, więc niestety jest nas tutaj mniej, no ale dobra, później na pewno dołączą. Vito, chciałabym ci pokazać ten właśnie update halloweenowy i chodź.
No, widzę, widzę.
Chodź, bo chcę ci pokazać jedno epickie miejsce.
To jest Meepcity w ogóle?
No pewnie, tylko że wiesz, w roku zeszłym tego nie było.
Co ty gadasz? No nie, nie było, to jakieś nowe rzeczy, ja to muszę nagrać chyba.
A teraz jest epickie, zobacz. No już pewnie!
Wbijajcie do mnie na kanał, u mnie będzie filmik z tego.
Przestań! Już jest Halloween. Dobra, patrz.
Epicki.
Chodź tu, chodź tu, bo tego nie widziałeś.
<laughs>
Patrzaj, a nie, bo to są domy czyjeś.
No, to są domy.
Czekaj, bo to jest tak ciemno, że ciężko coś zobaczyć.
A czyje to są, a gdzie jest mój dom?
O!
A to jest mój!
No to jest właśnie twój.
Aha!
Patrz, co masz na domu.
Ale mam fajny.
Masz dynię i takie te. Dobra.
Tam jaki jest!
Ej, bo my... Gdzie?
Wow!
No, epickie.
Ale epickie.
Są takie straszne tu miejsca i chciałabym je właśnie e, znaleźć, bo jest tak ciemno, że ciężko tu trafić, ale dobra.
O, wszedłem tu! Ale kozak. A, bo wtedy było tylko tak, że chyba w mieście był straszny dom. A to jest ten sam dom chyba.
Było coś takiego. Ale zobacz, jakieś dziwne efekty.
To jesteś ty?
To ja jestem.
Jejku, jak ty wyglądasz źle.
No co? Patrz, takie efekty halloweenowe się robią u mnie, zobacz. I to jest pewnie przez y, opcję Halloweena.
Co? Nie, to ci się kabel zepsuł.
Cicho bądź, to jest przez Halloweena. Dobra, idziemy, bo my chyba tu nie byliśmy, no nie?
Ale to nikt nie będzie widział tych efektów. Tylko ty je widzisz.
To ja wam mówię, że mam takie kreski zielone na monitorze ogólnie. To przez ten Halloween.
O, pająki. Ej, to jest ten sam dom, co był.
Było. Ale nie wiem, czy jest ideal... O nie, o nie, o nie, o nie.
Ten sam, ten sam to jest.
Czy jest identyczny mega, więc możecie sobie cofnąć do tego zeszłorocznego i zobaczyć.
Jest identyczny. Na pewno.
Oho, coś znowu tu wyleciało.
To jest ten sam dom.
Dobra, ale nie to chciałam ci pokazać, bo chciałam ci coś pokazać mega epickiego, czego nie było rok temu.
Aha, dobra.
Tylko ja chciałabym się tam dostać, bo jest tutaj ogólnie ciemno.
Kolce.
Kolce, trzeba na nie uważać. Ale ty mi tutaj skaczesz, ty złoty kosiarzu.
O! Jacyś ludzie.
Okej, czyli to takie duchy są chyba, wiesz?
<laughs> Nie, to są jacyś ludzie.
Nie, to są duchy takie.
Dobra, idziemy, idziemy.
Dobra, wychodzimy chyba, co? Oj, znowu, znowu, słuchajcie, te efekty mam.
No nie wiem, gdzie jest wyjście. O, siema, siema.
Wow, jakie przerażające! Dobra, spadamy na dół?
O, dobra.
Tak wtedy też było.
O, jeszcze to było.
Aha, o nie, dobra.
Dziwne takie.
Trzeba zmierzać szybko. To burza może być, o.
Pipy. Burza, burza.
Tak to nazwijmy. Dobra, dobra, idziemy tu ze strzałkami. Co, znowu na dół? Jejku!
No jeszcze tutaj trzeba przejść.
Prawie bym człowieku zeszła.
O, jest exit.
Exit?
Mhm.
Dobrze, dobra.
Dobra, jest.
Okej, idziemy do exitu, dobra.
Ten sam dom, tylko inaczej z zewnątrz wygląda.
<laughs> Identyczne, ale inne, nie?
Identyczny, a trochę inny.
Dobra, jak stąd wyjść?
No już ja, ja wyszedłem tu.
Ty, ale ja nie mogę.
No i gdzie teraz mam iść?
Trendy.
No tu jest wyjście.
Pyk, dobra. Ej, no bo znajdźmy takie jedno epickie miejsce.
Jakie?
To tak jakby wielki grobowiec wygląda.
Co?
No, więc pójdę może taką drogą. A tam jest plac zabaw, czyli się wychodzi już z mapy.
To tu jest. Nie, plac zabaw.
Nie, nie, to jest plac zabaw.
Wszedłem tu.
Okej, znowu jakieś inne miejsce.
Wszedłem tu.
Chyba... To jest to!
Wow, to są stroje!
Ej, ale wtedy wyglądało to inaczej.
Na Halloween, o.
No i to jest to, zobaczcie. Można sobie zmieniać stroje. Jakbyś nie był zadowolony ze swojego złotego kosiarza.
<laughs> Jestem wampirkiem!
No to Vito jest wampirkiem.
Wróciłem! Jak ktoś ogląda Bloxburga, to wie, o co chodzi.
Patrzcie. He, o co chodzi, Vito?
<laughs> Nie powiem.
Patrzcie, epickie rzeczy te są.
Ja się chowam.
Więc jeśli, e, wiecie, nie chcecie szperać gdzieś tam po swojemu się przebierać, to jak najbardziej tu możecie. Więc ja już myślę, że wam to pokazałam, więc jest spoko. Teraz chciałabym wrócić do swojego domu. No, weszłam na nowo. Wracamy do swojego domu i y, ludziska robimy imprezkę y, halloweenową.
Uuuu.
Kiedy ty się zmieniłeś już w zombiaka?
Uuuu. Nie jestem zombie, jestem mumią.
Znaczy mówią. Dobra, gdzie jest mój dom? Dobra, idziemy do mnie do domu i robimy, robimy imprezę.
Jestem pierwszy. Jak tu nikogo nie ma już, bo wszyscy poszli spać.
Okej, dom jest otwarty.
O, jest ktoś.
Patrz, jest dziewczyna, zobacz. My, słuchajcie, e, jesteśmy ogólnie przed czasem tak naprawdę, więc mam nadzieję, że inni też przyjdą, bo jest na razie piątka nas. Więc patrz, tu siadasz i dajesz ocenki, co nie?
I gdzie ta impreza? Tu będzie? No. No.
A widzowie tu sobie siedzą.
O, pizza.
Tak, jest pizza, jest mnóstwo rzeczy, człowieku. Ej, tego to ja tu nie stawiałam. I wtedy idziemy tak po wybiegu i się głosuje.
Aha, i się głosuje.
Więc uwaga, ja idę, dobra? Tym, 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 tym.
Dobra, trzy zagłosowałem już.
A na ile?
Na trzy.
A, no to masz farta.
<laughs> Teraz ja?
Dobra, okej, teraz ty, ja ciebie głosuję. Czekaj, nie mogę usiąść. Okej, dobra, siedzę.
No już ja już przeszedłem.
Pokaż się! Ty, bo mi mój y, mepik zasłania. Ej, nie no, myślę, że jest epicko i też daję trójeczkę, chociaż piąteczka byłaby. Zobaczcie, ciągle docierają inni ludzie. O, chociaż jedna już wyszła.
No, głosujcie na mnie, halo.
Jest czwóreczka.
Halo.
Głosujcie, głosujcie na y, Vito.
Nie chcę głosować.
Ja mam nadzieję, że one zagłosują. Ta dziewczyna też się przebrała, ona chyba jest Drakulką.
Głosuj na mnie. Trzy, yeah!
Ej, brawo!
Oj, to też trzy.
Ta też?
No nice.
A ja ile dostanę?
Zero.
Ja zero pewnie dostałam od nich. Dobra. Ciekawe, czy one się przejdą właśnie na wybieg też, bo bardzo chętnie je też ocenię.
A to dobra, teraz my oceniamy.
Więc y, może y, im dam znać. Idźcie na wybieg, bo my was ocenimy. Dobra, jest dziewczyna!
Dałem, ja już dałem trzy.
Jest dziewczyna na wybiegu! Ja myślę, że też jej dam trzy.
Ja dałem trzy.
Patrz, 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 patrz. Czekaj, jeszcze ja, jeszcze ja. Trzy, okej, dobra. Druga weszła i tamtej jeszcze dajmy ocenkę i myślę, że ich już tutaj będziemy mieli, te dziewczyny ocenione i poczekamy na resztę. Nie wiem, gdzie oni się podzieli, ale się troszeczkę spóźniają, słuchajcie. Mam nadzieję, że e, po prostu się zrewanżują w swoich strojach. No i poczekamy tutaj na nich i pobawimy się z nimi właśnie na naszej imprezce halloweenowej. Ja mam nadzieję, że e, cały filmik wam się spodobał. Jeśli tak, zostawiajcie łapeczki do góry, subskrybujcie kanał, cyndzolcie dzwoneczkiem, piszcie też, jak byście mój strój nazwali. My się z wami żegnamy.
Pa, pa!
Pa, pa!